Cześć, z tej strony Krzysiek z elightbars. W dzisiejszym wideoporadniku przedstawię Wam nowy generator G E S sto dziesięć firmy Elektra. Generator posiada nowy sterownik, e, pilot po liftingu. Posiada on bardziej intuicyjne, e, przyciski i ogólnie sterowanie jest o wiele prostsze. E, w dzisiejszym odcinku pokażę Wam tylko i wyłącznie, e, jakie generator posiada modulację. Aby uruchomić generator, wciskamy zielony przycisk ON. E, do sterowania sygnałami dźwiękowymi potrzebujemy tylko i wyłącznie tych trzech przycisków. Aby uruchomić sygnał dźwiękowy, należy przycisnąć czerwony przycisk.
Tak właśnie wyglądają nowe modulacje. Jest ich trzy plus jedna szybka modulacja, razem cztery. Wydaje mi się, że są o wiele bardziej imponujące niż w poprzedniej wersji. Dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam do kolejnego wideo poradnika.